Dzwonimy. To jest tak. 5, 8. 5, 5. Tu i końcówka taka jest okej. I chuj, dzwonimy, kurwa.
Informacja turystyczna Sopot, słucham.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja tutaj się troszeczkę zagubiłem. Czy mogła pani mi powiedzieć, jak dojść do wieży orków?
Do jakiej wieży?
Do wieży orków. Wiem, że trzeba wejść przez miasto Hunio w dolinie.
Do wieży orków?
Tak. No może być też wieża demonów. To jest taka nowa budowla wybudowana przez chińskich architektów.
Mhm, powiem panu, że ja na przykład nie wiem, ale już.
Wiem, że znajduje się w okolicach Sopotu, tylko nie wiem właśnie, jak tam dojść. Bo mam tutaj mapę przed sobą, ale no, nie zaznaczono tego obiektu na mapie.
Mhm. Nie, ale powiem panu, że ja nie mam już. Nie mam nic takiego tutaj.
Mhm,
To na pewno w Sopocie?
no tak mi powiedziano, czyli pani nie wie, jak dojść do wieży orków?
Nie.
Mhm. No nic, dobrze, to poszukam innej informacji. W takim razie dziękuję bardzo.
Proszę.
<laughs>
Ja pierdolę. <laughs>